Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy zestaw za czterdzieści pięć złotych, w skład którego wchodzi Paradiso, Wielkie Granie, Wow Zdrapka, Starożytny Skarb, pierwszy raz na moim kanale oraz Super Linie. Zacznijmy sobie od linii. Linie to zdrapka za pięć złotych. Żeby nie przesuwać, tak będzie chyba idealnie. Poszukujemy piłki oraz gwiazdy. Pierwsza gwiazdka. Piłki nie widziałam, mogę coś pominąć. Także krzyczcie na mnie w komentarzu. Leżak i rower. Ale postaram się wszystko sprawnie zdrapać. Więcej symboli nie widzę. Cytryna, czapka. Ok. Rolki arbuz. To tyle. Tęcza i korona. Ptak i krab. Okulary serce. Słońce i moneta. Ok, mamy teraz diament i popcorn. A tu jeszcze była moneta. Hmm, mamy diament, jest popcorn i diament. Ostatnie cztery, łódź i dzwon. Mamy dzwon, dzwon, dzwon. Łodzi chyba nie widziałam. I nie ma. I ostatnie dwa, wiatrak i motyl.
Motylek, nic nam to nie daje. Wiatrak i motyl. Wiatrak i motyl. Niestety linia się nie utworzyła. Kontrolne są różne. Starożytny skarb z numerem szóstym. Tamta zdrapka poprzednia miała numer czterdziesty pierwszy. No to co? Tutaj szukamy trzech takich samych symboli. Jest papirus, hełm, faraon, dzban i sfinks. Przegrane. Gra druga jest papirus, łuk, skrzynia, winogrono i faraon, czyli już nie będzie też bonusu. Później mamy winogrono, dzban, skrzynię, harfę i hełm. Harfa, dzban, łuk, e, hełm i mumia. Kolejna mamy Kleo, mumię, faraona, wielbłąda i mumię. Dwie mumie. Szukamy trzech. Kolejna skrzynia, Kleo, Sfinks, Ibis i Kleo. Ibis, łuk, słońce, Sfinks i ibis. Ale brudzi ta zdrapka. Kontrolne mamy U, Z. Boże, tragedia. Dobra, to klasycznie teraz. Wow, zdrapka z numerem drugim. Szukamy wygrywających liczb lub napisu wow. dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści osiem oraz osiemnaście wygrywają. A mamy czterdzieści dziewięć, czterdzieści trzy, czternaście, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, dwanaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści cztery, czterdzieści siedem oboczek, kolejne trzydzieści dziewięć, dwadzieścia pięć, kolejny obok, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści pięć, siedemnaście, trzydzieści siedem i dwadzieścia jeden. Niestety mamy P, K.
Wielkie granie z numerem osiemnastym. Tutaj poszukują, poszukujemy wygrywających liczb, stosu monet lub gwiazdy. Gwiazda mnoży dwanaście, dziewiętnaście, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia trzy oraz pięćdziesiąt dziewięć wygrywają. I my mamy od razu lusterko dwadzieścia jeden, lusterko, no tak, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, czterdzieści osiem, czterdzieści siedem, trzydzieści jeden, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści siedem, czterdzieści pięć, dwadzieścia osiem, czterdzieści dziewięć, siedemnaście, czterdzieści cztery, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści cztery i ostatnia linia mamy dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia dwa i czterdzieści jeden. E J nam się pokazały kontrolne różne. Co tu mamy? Paradiso z numerem czwartym. Może ta zdrapka nas uratuje, jak w poprzednich odcinkach. Deska i latarnia. Tych symboli poszukujemy. No i to tyle. Flaming i liść. Flamingi są. Liść też musi być. Kompas i krab. Jest krab, krab i kompas gdzieś przeoczyłam. O, oczywiście w pierwszej tutaj. Delfin i shorty. Mamy shorty, jest i delfin. I tutaj, czy mamy shorty? Mamy. I kolejne, i następne. Serce i okulary. Tutaj brak. Są okulary. Mm, tu mamy okulary, serducho, serducho. Nuta i pomarańczo.
I tutaj nie ma nic. Kolejne kostka i arbuz. Kostka. Kostka, jeszcze tutaj kotwica i będzie osiem dych. Kostka, arbuz. Dobra, następnie bluzka i rozgwiazda. Mamy dwie rozgwiazdy i bluzkę. Jest rozgwiazda, ale to nam nic nie daje. Kostium i słońce. Kostium kolejny. I tu mamy słoneczko. I ostatnie dwa. Termometr i napój. Termometr. Jest i napój, ale niestety nam tutaj linii to nie tworzy. Kontrolne mamy różne. Także dzisiaj odcinek na pusto. Nie wygraliśmy kompletnie nic, a wkład w odcinek to czterdzieści pięć złotych. Ale Wam bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa, pa!